Jak nie stracić kilku lub nawet kilkunastu tysięcy złotych, zakładając swój pierwszy sklep internetowy? Zachęcam do oglądnięcia materiału. Halo, dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Michał Grzesiak, witam Cię na kanale Biznes w Sieci, na którym mówię o biznesie w sieci. W dzisiejszym odcinku poruszymy krótko, zwięźle i na temat, w jaki sposób podjąć pierwsze kroki przy współpracy z informatykami, przy współpracy z webmasterami, w jaki sposób weryfikować ich działania, ponieważ będą dla Ciebie prawdopodobnie tworzyli Twój sklep internetowy. Zacznijmy od początku. Zazwyczaj, jeżeli pojawia nam się pomysł na biznes, mamy jakiś produkt, wyprodukowaliśmy go lub ściągnęliśmy na przykład z Azji, to stoimy przed takim znakiem zapytania: i co teraz? I pierwsza myśl, jaka przychodzi nam do głowy, no to hurra, szukamy firmy, która będzie tworzyła dla nas sklep. Z racji tej, że my nie mamy pojęcia, w jaki sposób stworzyć sklep internetowy, co on powinien zawierać, w jaki sposób powinien wyglądać, w jaki sposób i co powinno być w nim wdrożone, żeby klienci kupowali jak najwięcej, to szukamy pewnych magików, specjalistów, którzy odpowiedzą na nasze pytania i zrobią dla nas tak zwanego gotowca, który będzie miał za zadanie sprzedawać jak najwięcej i jak najdrożej. Moi drodzy, jest to pierwszy i fundamentalny błąd, który ma bardzo często miejsce. I z czego to wynika? Wynika to z niewiedzy. No i generalnie bardzo słusznie, no bo po co nam byłaby wiedza dotycząca tego, w jaki sposób pisać kod albo umieszczać różne rzeczy, podpinać przeróżne wtyczki, automatyzację, płatności, kurierów itd., itd., skoro są firmy, które po prostu się tym zajmują. Ale rodzi się tutaj w tym miejscu jedno malutkie pytanie. Jeżeli znajdziesz już taką firmę i zaufasz jej, tak, zlecisz jej po prostu stworzenie jakiegoś sklepu internetowego, to w jaki sposób zweryfikujesz, czy ten sklep został w odpowiedni sposób wdrożony, stworzony, przedstawiony, wypuszczony do internetu? Skoro nie masz pojęcia, w jaki sposób takie sklepy internetowe działają, w jaki sposób różne funkcjonalności za co odpowiadają, czemu one w ogóle mają służyć, to jak chcesz zweryfikować, czy taki sklep internetowy został poprawnie wdrożony? Przyrównajmy to na przykład do przykładu budowania domu albo wykończania mieszkania. Jeżeli kupiłeś sobie mieszkanie albo budujesz sobie dom, no to prawdopodobnie ktoś gdzieś zaprojektował, przedstawił Ci wizualizację, w jaki sposób ma wyglądać Twoje mieszkanie, czyli jakie meble, jaki kolor, jaki rozmiar, jaki wymiar, jaka podłoga, płytki, panele, czy prysznic, czy wanna, umywalka, lustra i wiele, wiele innych po prostu elementów wykończenia wnętrz. No i tak naprawdę później dochodzi do takiego etapu, że przychodzą panowie, którzy robią takie wykończenie i na podstawie jakiegoś pewnego projektu, na przykład łazienki, to ci specjaliści na podstawie określonych stricte wytycznych oraz pewnego materiału, który zakupiłeś, nie wiem, płytki białe, płytki niebieskie, jakaś tam wanna, styl boho, styl loftowy, być może jakiś jeszcze rustykalny, jest wiele różnych możliwości. Na podstawie konkretnego projektu wykonują dla Ciebie taką łazienkę i Ty później możesz zweryfikować, jak już ta łazienka powstanie, zostanie wykończona, czy nie cieknie woda pod prysznicem, czy nie ucieka gdzieś tam jakiś wymiar, czy spadki są dobrze porobione, czy szafki się w odpowiedni sposób otwierają, czy pralka się mieści tam, gdzie ma się zmieścić, jesteś w stanie to zweryfikować po prostu, bo to nie jest zbytnio wielce jakaś ciężka praca umysłowa, żeby sprawdzić, czy pralka wejdzie do pewnego otworu, czy do niego po prostu nie wejdzie. Po prostu jak nie wejdzie, to nie wejdzie, tak? I dokładnie tak samo jest w sklepie internetowym. Jak chcesz zweryfikować, czy sklep został w porządku stworzony? Najczęściej takim etapem weryfikacyjnym jest pierwsze 3 do 6 miesięcy funkcjonowania takiego sklepu internetowego. To właśnie na przestrzeni tego czasu jesteśmy w stanie i weryfikujemy tak naprawdę, czy ten sklep działa w odpowiedni sposób. Czyli czy strona główna jest zaprezentowana w taki sposób, w jaki powinna być zaprezentowana, czy nawigacja po sklepie internetowym jest spójna, jest zrozumiała, czy klienci gdzieś tam się nie gubią w trakcie eksplorowania czy poszukiwania produktów właśnie w Twoim e-commerce. Wtedy dochodzi do wcześniej wspomnianej weryfikacji, która zazwyczaj kończy się tym, że ten sklep po prostu trzeba poprawiać. A jeżeli poprawiać, no to trzeba wydać kolejne pieniądze na to, aby dany webmaster czy dana firma, która tworzyła ten sklep, poprawiła to w odpowiedni sposób. I generalnie rzecz ujmując, to jest wina osoby, która zlecała sklep internetowy, ponieważ sama nie wiedziała, czego chce, jak chce, co ma być zawarte w takim sklepie internetowym i za co owe funkcjonalności mają odpowiadać. Więc jeżeli my nie daliśmy takiego projektu, takich wytycznych, jeżeli chodzi na przykład o projekt graficzny lub jeżeli chodzi o wytyczne napisane po prostu w mailu, w treści, że potrzebujemy opcję A, opcję B, opcję C, opcję D i każda z tych opcji ma być rozbudowana do jakiegoś poziomu, ponieważ będzie mi to potrzebne, bo na przykład będę chciał mieć warianty w sklepie internetowym, albo będę chciał mieć umieszczone tam dużo materiałów wideo, albo nie będę chciał mieć dużo tekstu, będę chciał mieć dużo infografik, dlatego żeby ludzie więcej oglądali oczami, po prostu przykuwali wzrok do grafik, aniżeli do tekstu, który tak naprawdę dzisiaj nikt nie czyta. W związku z tym ważnym jest, żeby zaplanować i dać poszczególne wytyczne, co ma zawierać sklep internetowy, dlaczego ma zawierać sklep internetowy, a jeżeli już wiemy, co ma być w nim zawarte, to będziemy wiedzieli, w jaki sposób to weryfikować. I oczywiście nie mówię o tym, żeby tutaj, nie wiem, uczyć się informatyki, żeby tutaj kody pisać i weryfikować, czy tam są odpowiednie przecinki w różnych miejscach, tylko chodzi z takiej zwykłej, praktycznej eksploracji takiego sklepu internetowego. Czy on najzwyczajniej w świecie zawiera coś, o co nam chodziło. Ale żeby wiedzieć i zweryfikować coś, o co nam chodziło, trzeba w ogóle wiedzieć, że takie funkcjonalności najzwyczajniej w świecie istnieją. I uwierz mi lub nie, jeżeli ominiesz tą lekcję, jeżeli po prostu stwierdzisz, że idziesz na łatwiznę, webmaster czy firma, która będzie robiła sklep internetowy, one na 100% wiedzą, co robią i kompletnie nie będziesz w to wchodził, to naprawdę w dużej ilości przypadków, nie podam konkretnych liczb w tym momencie, ale na podstawie historii czy moich klientów, których gdzieś mam na co dzień, bardzo często dochodzi do sytuacji, że taki sklep internetowy trzeba robić dwa razy, ponieważ tego pierwszego nie da się już poprawić, albo jego poprawa będzie wymagała większych nakładów finansowych niż stworzenie nowego sklepu internetowego. Dlatego to jest bardzo istotne i w tym momencie się powtórzę po raz trzeci, żeby wiedzieć, jak ma wyglądać sklep internetowy, jakie ma zawierać podstrony, ile ma mieć produktów, w jaki sposób ma wyglądać karta produktowa, W jaki sposób mają odbywać się tam płatności, czy będą płatności odroczone, czy będą płatności Google Pay, Apple Pay, czy będą różne formy dostawy. Jeżeli tak, to gdzie klient będzie mógł się dowiedzieć, jakie istnieją formy dostawy? Najczęściej jest to spotykane na samym końcu, przy finalizacji zamówienia. Niemniej jednak warto to również umieścić na stronie produktu konkretnego, który będziesz chciał sprzedawać, krótkimi, malutkimi informacjami lub grafikami. Warto sobie zadać również pytanie, w jaki sposób taki sklep ma wyglądać na mobilu, czyli na telefonach komórkowych, bo jak pewnie dobrze wiesz, zupełnie inaczej wygląda sklep internetowy z punktu eksploracji na laptopie czy na komputerze stacjonarnym, a zupełnie inaczej wygląda na telefonach komórkowych. Warto pamiętać o tym, żeby nie było zbyt dużo wyskakujących okienek, tak zwanych pop-upów, jakichś tam messengerów, rabatów, wyskakujących różnych fajerwerków, ponieważ to najzwyczajniej w świecie dzisiaj denerwuje ludzi. Ludzie chcą mieć szybko, krótko, zwięźle i na temat. Taki produkt wygląda tak, rozwiązuje taki problem, kosztuje tyle i tyle, mogę go zamówić za taką określoną kwotę, zapłacić poprzez na przykład przelewy 24, przesyłka przyjdzie do mnie do paczkomatu, dziękuję, cześć, do widzenia. Naprawdę warto się pochylić nad tym tematem i poświęcić na to kilkanaście godzin, oczywiście sprawdzonej wiedzy, żeby po prostu wiedzieć co, gdzie, jak i po co. Ponieważ wracając do tej łazienki, pół biedy, jeżeli prysznic będzie przeciekał, bo to zawsze można gdzieś tam naprawić i mniej więcej kogoś gdzieś tam łatwo znaleźć. Ale jeżeli będzie ci się lała woda w Twoim sklepie internetowym, oczywiście lała woda w cudzysłowiu, i dajmy na to, Ty będziesz reklamować się na Facebooku, będziesz płacić za reklamę, ci ludzie będą przychodzić do Twojego sklepu internetowego, ale ten sklep będzie przeciekał, to znaczy ten ruch będzie gdzieś uciekał, bo coś zostało źle zrobione. Tych elementów, które mogą być źle zrobione, jest mnóstwo. Na przykład ta nawigacja, na przykład ta logistyka, na przykład karta produktowa, strona główna, komunikaty na stronie, zbyt wiele treści. To są bardzo ważne czynniki i jeżeli tutaj ci klienci będą uciekali, czyli ta woda będzie się po prostu lała, to będziesz przepalać pieniądze, będziesz tracić pieniądze i będzie ci to frustrować w perspektywie czasu, bo nie będziesz wiedzieć, o co chodzi i później będziesz szukać pomocy. Czy to agencja marketingowa zrobiła coś źle, czy to sklep internetowy został stworzony źle, czy to być może moje grafiki są po prostu do dupy, a może te zdjęcia nie są atrakcyjne i ludzie po prostu nie chcą tego kupić. Będzie po prostu jeden wielki chaos, dezorientacja, za którymi będą szły stracony czas, nerwy oraz pieniądze. Mam coś dla Ciebie. W komentarzu pod tym filmem oraz w opisie znajdziesz link do darmowego treningu. Darmowego, czyli za 0 zł. To jest trening, w którym przedstawiam, ja opisuję 3 najczęściej spotykane błędy popełniane przez osoby, które chcą założyć swój pierwszy sklep internetowy. Naprawdę, serio sugeruję sobie poświęcić te 18 minut, zobaczyć, w jaki sposób przedstawiam pewne aspekty, na które warto zwrócić uwagę, żeby najzwyczajniej w świecie nie stracić pieniędzy i nie stracić czasu na pewne kwestie, których chcemy uniknąć, których naprawdę chcemy unikać jak ognia. W związku z tym sugeruję w opisie oraz w pierwszym komentarzu kliknąć, poświęcić 18 minut i być może ten materiał spowoduje, że zostawisz kilka tysięcy złotych w portfelu i będziesz podejmować bardziej świadome decyzje. Trzymam mocno kciuki za to, aby Twój projekt, Twój sklep internetowy został stworzony w sposób świadomy, abyś nie musiał na przestrzeni kilkunastu następnych miesięcy po odbiorze takiego sklepu internetowego Łatać dziury, poprawiać i tracić przy tym naprawdę spore pieniądze. Przypominam o linku w pierwszym komentarzu i opisie tego filmu, a my widzimy się już za tydzień na kanale Biznes w Sieci.